I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest poradniczek, jak odpalić Kangurka Kao w fullscreenie na Windowsie dziesięć. Dokładnie tak, w końcu udało mi się odkryć tą tajemnicę. Jeśli oglądaliście mój let's play Kangurka Kao, to wiecie, że miałem z tym problemy, ponieważ jest taka możliwość naturalnie w e, ustawieniach tej gry, ale w momencie, kiedy odpalamy to w fullscreenie, gra chodzi strasznie słabo. I oto jest rozwiązanie, jak zmusić grę do działania w normalnej prędkości na Windowsie dziesięć w fullscreenie. E, tak więc, żeby to uczynić, musimy odpalić sobie naszą przeglądareczkę i wpisać sobie D G Voodoo, dokładnie tak, D G V O O D O O i wchodzimy sobie na pierwszy link, wchodzimy sobie w Downloads i, i tutaj Downloads, e, pobieramy sobie wersję najlepiej dwa pięćdziesiąt cztery. Możliwe, że z, że z nowszymi wersjami również będzie działać. E, ja, że tak powiem, działałem na tej wersji i na tej wersji na sto procent działa, więc możecie próbować na wcześniejszych, czego raczej nie, nie, nie polecam, albo na nowszych, ale moim zdaniem najlepiej na tej właśnie wersji dwa pięćdziesiąt cztery z dwa tysiące siedemnastego roku. E, pobiera nam się ładnie, pięknie w archiwum. Nie musicie nawet tego wypakowywać, e, ponieważ, e, ponieważ nie musicie. <laughs> Dokładnie tak. Wchodzicie sobie na wasz folder z grą Kangurka Kao. Dokładnie tak. I tutaj wchodzicie sobie w folder M S i macie takie trzy pliki: D trzy D osiem, D trzy D I M M i D D draw, D draw znaczy się, <laughs> wszystkie w formacie D L L. Bierzecie sobie je wszystkie, kopiujecie. Ja te już przekopiowałem, więc pominę sobie ładnie, pięknie. I można powiedzieć, że już macie wszystko z głowy, ale macie tutaj taki plik o nazwie D G W D C P L exe. Wejdźcie sobie na niego, gdyż jak wejdziecie sobie w DirectX, to macie tutaj taką opcję jak D G W D Watermark i ją musicie odznaczyć, ponieważ jeśli będziecie mieli ją zaznaczoną, a normalnie tak jest, to w prawym dolnym rogu w grze będziecie mieli znak wodny tegoż programu, a tego raczej byście nie chcieli. Zaznaczacie sobie, znaczy odhaczacie tą opcję, robicie OK I tak naprawdę możecie już wywalić ten archiwum, ten plik, w którym sobie pozmienialiście teraz, żeby nie było tego znaku wodnego, również śmiało możecie wyrzucić, powinno się to i tak czy siak zapisać, przynajmniej u mnie, w moim przypadku się to tak zrobiło. Jeśli u Was to nie zadziała, to zostawcie sobie ten plik, ale w moim przypadku on nie jest już potrzebny. I tak, wciąż jesteśmy, że tak powiem, w połowie sukcesu, ponieważ teraz musimy wejść sobie w plik K O, e, K O, <laughs> tak, e, dokładnie tak, ten plik. E, odpalić musimy sobie go za pomocą notatnika i mamy tak. R-Device, ta opcja musi być na jedynkę. Możliwe, że będziecie mieli tutaj zero, wtedy musicie zrobić jeden. I to samo będzie z Enable Soft, najprawdopodobniej będziecie mieli zero, a wy musicie zmienić to na jeden. E, zapisujemy zmiany, dokładnie tak. Wychodzimy i teraz wchodzimy sobie w K O kropka exe i podziwiamy efekty. Jak widzicie, gra działa w full screenie i zaraz sobie jeszcze przejdziemy do grania i zobaczymy, czy, czy chodzi w płynnym klatkarzu. Już po intrze możecie zobaczyć, że jest płynnie A F, ale sobie te ładnie, pięknie pomińmy może to intro i wejdźmy sobie do gry, żebyście mieli pewność. Ups, nie chciałem do nowej gry. Ok, i wejdźmy sobie do pierwszego poziomu, gdyż, gdyż czemu by nie. I jak widzicie, gierka śmiga przepięknie. I dokładnie tak. To wszystko, co musicie zrobić, żeby ta gra działała dobrze w full screenie. Niby niedużo, ale kurczę, bez tej wiedzy, no trochę to boli, ponieważ przegrałem w tą grę tyle razy w okienku, ponieważ w full screenie chodziło badziewnie, że po prostu jestem strasznie dumny z tego rozwiązania, więc yy, tak. Proszę bardzo, jeśli nie wiedzieliście, jak to zrobić, teraz już wiecie. Jeśli pomogłem, to bardzo się cieszę. Yy, dokładnie tak. Dziękuję za oglądanie tegoż poradnika, mam nadzieję, że Wam się on przydał i do zobaczenia do następnych filmów. See ya!